Poseł Ryszard Terlecki jedynką na liście wyborczej PiSu w okręgu nr 14. Wiele wskazuje na to, że to właśnie marszałek Sejmu będzie liderem w jesiennych wyborach. Choć to niepotwierdzona wiadomość, to można zaobserwować dużą aktywność posła na Sądecczyźnie. Ostatnio wraz z minister rodziny i polityki społecznej Marleną Maląg odwiedził domy seniora i spotkał się z samorządowcami. I choć pytany podczas konferencji prasowej przez dziennikarza Ryszard Terlecki odpowiada, że żadne decyzje jeszcze nie zapadły, jednocześnie nie wyklucza swojego startu w okręgu nr 14.
Nie ma jeszcze decyzji ostatecznych co do naszych list wyborczych, więc nie wyprzedzajmy wydarzeń. Natomiast rzeczywiście no, staramy się w różnych miejscach Polski działać, a ja z polecenia i z ustaleń kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości rzeczywiście trochę się angażuję na Sądecczyźnie. Mam nadzieję, że z dobrym skutkiem.
I jak dodaje Ryszard Terlecki, listy wyborcze będą podane do publicznej wiadomości w wakacje.
Ale jak rozumiem, pana start nie jest wykluczony tutaj w waszej Okej, a te listy wyborcze kiedy ewentualnie będą?
Nie, nie jest. No myślę, że to będzie przełom czerwca i lipca.
Ryszard Terlecki w ostatnich wyborach parlamentarnych startował z okręgu krakowskiego, jednak pomimo wysokiego miejsca na liście zdobył dopiero piąty wynik wśród kandydatów PiS, uzyskując niewiele ponad 10 tysięcy głosów.